Zastanawiasz się, jakie zasłony pasują do beżowych ścian? W tym krótkim filmie znajdziesz proste i konkretne porady, które ułatwią Ci ten wybór. Zapraszam do oglądania. Jeżeli zależy Ci na stworzeniu jasnego, przestronnego wnętrza, postaw na zasłony w jasnych, pastelowych kolorach. Biele, szarości, a nawet delikatny róż świetnie rozjaśnią pomieszczenie i dodadzą mu elegancji. Takie zasłony sprawią, że pokój będzie wyglądał lekko i świeżo, idealnie na chwilę relaksu. A może chcesz dodać nieco energii i charakteru swojemu wnętrzu? Postaw na zasłony w intensywnych, kontrastowych kolorach. Głęboka zieleń, bordeaux, brąz. Te barwy będą pięknie kontrastować z beżowymi ścianami, nadając całości wyrazistości. Jeżeli lubisz bardziej wyraziste wnętrza, zdecydowanie jest to opcja dla Ciebie. W międzyczasie krótko o nas. Jesteśmy jedną z najliczniej i najlepiej ocenianych firm w Polsce zajmującą się dekoracjami okiennymi na wymiar. Więc jeżeli szukasz takiej firmy, która dostarczy zasłony do Twoich beżowych ścian, to napisz lub zadzwoń do nas. Link do naszej strony znajdziesz w opisie poniżej. A co jeśli masz brązowe meble lub kanapę w podobnym odcieniu? Spokojnie, do beżowych ścian również pasują zasłony w odcieniach brązu i ecru. Tworzą one bardzo spójną, ciepłą aranżację, która wręcz sprzyja przytulności. Idealnie, jeżeli chcesz stworzyć domowy klimat pełen harmonii i ciepła. Mam nadzieję, że teraz wybór zasłon do beżowych ścian nie będzie już dla Ciebie problemem. Jeżeli masz jakieś pytania lub chcesz podzielić się swoimi pomysłami, to koniecznie zostaw komentarz. Pamiętaj też, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, aby być na bieżąco. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia.